Już się układają. Już prawie śpią.
Podsuń, podsuń im teraz tego trochę sianka, żeby miały takie...
Tak? Ja chcę pokazać najpierw, jak wyglądają, tak?
Aha, bo to dla filmu. Ten będzie biały z plamkami. Śmieszny.
Ten jaki pocieszny.
Łepek będzie miał jasny.
A jakie cieplutkie są. Ten jest najmniejszy chyba
No.
z nich. Ten jak tygrysek.
No.
A już śpią. Jakie te
No. Na swoim miejscu już śpi.
pocieszne.